Cześć wszystkim, z tej strony Lisek11. Zaczynamy kolejny odcinek Mirror's Edge.
Władze miasta badają śmierć prawnika i kandydata na burmistrza Roberta Pope'a, którego znaleziono martwego we własnym biurze. CPF aresztowano już jednego podejrzanego.
Żeby wejść zupełnie za ten płot, co widzieliśmy przed nami przed chwilą, trzeba wykonać to. A, żeby nie było.
Helikopter 9 ziemia.
Przez cały czas radziłbym zmienić pozycję. Dlaczego? Snajperzy. Zaraz zobaczycie, że snajperzy. O, macie nawet. O. Właśnie zostałem trafiany przez snajperów.
Wyłaź z kanału, Faith. W pobliżu jest punkt dostępu obsługi. Znajdę ci nocleg.
O, widzicie ten czerwony raserek? To jest snajper. Na nich trzeba bardzo uważać. I przez rymny. W sumie szczerze mówiąc, jedna rymna w tym poziomie mnie wkurwia. Powiem wam, która.
Otoczyli cię, Faith. Pakuj się do burzówek.
Schodzimy teraz na sam dół. Żeby nie było. A! Kurwa.
Ptaszyna odlatuje, chyba jest czysto. Właź do kanałów burzowych.
Za nisko. <laughs> Wciskamy ten guzik. Bo dzięki temu guzikowi otwieramy tą dużą bramę. Teraz czekamy, aż się to otworzy. Bo właśnie wcisnąłem przycisk na to. I muszę chwilę poczekać. O właśnie.
Mam tu plany kanału. Wyjście chyba po drugiej stronie. Raczej dość wysoko. Ruszaj się i nie miej nadziei, że niebiescy po ciebie nie zejdą. Słyszę coś w eterze. Cholera, wygląda na to, że przewidzieli, gdzie się schować. Wysłali przodem oddział snajperów.
No, widzieliście tych gości na górze? Właśnie, to snajperzy. Jednego nawet ubijemy.
Zdejmij tych dwóch snajperów albo zejdź im z drogi, tylko się tu nie przenieś.
Ja zawsze zdejmuję. Jeden. Kurwa. I drugi. I mogę porzucić. Teraz mam z głowy i teraz mogę się bezpiecznie przemieszczać. Między tutaj tymi drogami.
Idziemy po tej linie. I tak, tu musimy się spieszyć.
Są w środku. Uciekaj, Faith.
Bo na dole, jak widzicie, macie kolejnych ludzi. Tu niestety uniknąć upadku się nie dało. O, prawie spadłem. <laughs> O, to było mocne. A teraz idziemy w odwrotną stronę, czyli na samą górę. <laughs> Chciałem wcelować w rybnę, a nie w tą platformę. Ale dobra, nieważne. Cicho. Dzwonek. I tu byśmy się w ogóle nie dostali. Musimy drabiną. Hop. I na rybnę. I tu to samo. Drabiną. Jak się pojawia zawsze czerwony, to ja spowalniam czas, bo czasami nie mogę nawet jak jest szybki trafić. O. I teraz działa dobrze. Teraz musimy uważać, bo będą niebiescy.
O, już słyszycie, że do nas strzelają.
Atakować podejrzaną.
Okej. I windą.
Scyzor może coś wiedzieć o śmierci Pope'a, więc nie daj mu się podpuścić, dobra? Kiedyś był niezłym sprinterem. Bóg jeden wie, dla kogo teraz pracuje.
O. No, jest i scyzor. I tak, tu pokazują mechanikę na przykład gonienia kogoś. Czegoś. To nie przedmiot. Jest, udało się. Jakbym nie zrobił czołgania, jakbym nie zrobił katurlu, to bym pewnie obrażenia dostał. Więc w tym poziomie nawet w ogóle nam
Faith, gubisz go.
nie ucieknie. Bo on automatycznie na nas czeka wręcz. O, no nie! <laughs> Jeszcze się zjebałem dołu. Po co ja wchodzę na górę, jak tu jest droga?
Cholera!
Okej, lecimy.
No to co tam u was po windy? O. O. O, kości, jak sobie zapodałeś w czerep.
Przedostaniesz się jakoś do niego?
Jak ja nie dosięgłem? No. O, i to są te rymny. Widzicie się tą drugą? Tą ostatnią? Ona jest wkurwiająca. Tylko tyle mogę powiedzieć. A to dlaczego wkurwiająca? To ja wam powiem. Jak się przenika przez tą rymnę, to się nie dziwić. Do tego zawsze... O, dopiero teraz mogę się złapać tej rymny. Jakbym niżej złapał się, to ta rymna byłaby niewidzialna. Dla naszego dotyku. Dla naszego dotyku. Normalnie bym przeniknął, nie?
Wiem, po co tu jesteś.
Powiedz mi, co Ikar ma wspólnego z morderstwem Pope'a?
Ponoć pies go zdjął.
To źle słyszałeś.
Lubisz wrestling? Pope lubił wrestling. Bardzo. Nawet zatrudnił byłego zawodnika do ochrony. Travis Barfield, dawniej znany jako Robert.
Dokądś to zmierza?
Robert, zbir, co miał szczęście. Ludzie bywają zbyt głupi, aby znać swoje miejsce. Chcą pływać w dużym stawie. Nie widzą, że są tam grubsze ryby. Moja rada, zacznij od tej kupy mięcha. Miłego polowania, Faithy.
Nie wiem, czy warto iść prosto do Rockburna.
Nie, zobaczę się z Millerem.
Co ty robisz, Faith? Powiesz mu o scyzorze?
Jeszcze nie, wciąż jest gliną. Nieważne, co mówi Kate.
Widzisz go?
Tak, idzie do samochodu.
Porucznik Miller? Jestem Faith, siostra Kate.
Nie wspominała, że ma siostrę.
No tak, o nas w ogóle się nie mówi. Powiedziała, że jak coś pójdzie źle, mam pana znaleźć.
Została aresztowana. A czy ty nie jesteś podejrzaną, która uciekła z miejsca zbrodni?
No cóż, pamięć mnie zawodzi, gdy mam spluwę przed twarzą.
Wiem, kim jesteś.
Została wrobiona, wie pan.
Wiem, że Kate nie jest zdolna do czegoś takiego. Ale kapitan zadaje trudne pytania, a ja nie mogę się z nią skontaktować.
A co pan wie na temat niejakiego Ikara?
Bo co?
Tutaj o tym mowa. Pop miał to w dłoni. To z jego pamiętnika.
Zabrałaś dowód.
Kate to moja jedyna rodzina. A gliny w pierdlu nie żyją zbyt długo. Jeśli tam trafi, to będzie śmierć.
Nie powstrzymam cię. Jestem to winien Kate. Ale wielu ludzi będzie próbowało. A ja powstrzymać ich też nie zdołam.
Bieganie to moja specjalność.
A? Znikła. Jak Batman. Batgirl.
Rob Byrne ma biuro w firmie Z Barfield International Shipping przy stacji metra Riding Park. Szukaj dużego szyldu na szczycie budynku, to ułatwi sprawę. Widziałem raz Rob Byrne'a w akcji. Jakiemuś biedakowi złamał rękę, a sędziego pociągnął z dyńki. Jeśli Rob Byrne rzeczywiście ma coś wspólnego z zamordowaniem Pope'a i wystawieniem Kate, to nie będzie chciał rozmawiać, tylko zabijać.
O kurwa. No to pa na razie i cześć.